Witam serdecznie, kochani. Kontynuujemy. Z bólem to mówię o tej kontynuacji, bo niestety ostatnie jakby mecze eliminacji nie należały do najprzyjemniejszych. Mam nadzieję, że nie wiem, co tu się wydarzy, że jakimś cudem nam się uda zakwalifikować, chociaż prawdopodobieństwo jest małe. Myślę, że może to się skończyć tak, że po tym pierwszym meczu już będzie wszystko jasne, ale no spróbujmy. Cóż, wczoraj nie było grane, bo czułem się wypompowany. Chciałem po prostu troszeczkę odpocząć i dzisiaj przystępujemy. No trzeba przycisnąć. No jeśli by kwalifikacje nie wyszły, a wszystko na to wskazuje. Zobaczymy, ile tu punktów doświadczenia dostaniemy i będziemy troszeczkę grać w Rivals. Zobaczymy, ile tych meczy uda się, czy kwalifikacje, znaczy dostaniemy się do kwalifikacji ponownie i może powtórzymy podejście. Na to mówię, to zależy, ile tych meczy, ile punktów koniec końców zdobędzie i jak to wszystko wyjdzie. Także zaczynajmy pierwsze spotkanie dzisiaj. A dobra, ja mam taki sposób capecka na te ciężkie zmagania. Dwa mecze trzeba wygrać. Okej, ogólnie mamy hajsik i właśnie jeszcze to. Jeszcze to mnie interesuje. O, no ogólnie wypożyczonymi. Tu będziemy, spróbujemy. I Tomori koncepcyjny. Jak to zgranie będzie wyglądało? To Mori. Pokaż się, przyjacielu. Nie bój się, będzie dobrze. Pavard. +2. Uuu, la duna. Widzisz. O! I mają zgranie tu panowie. No i widzisz, teraz to mówisz po mojemu. Ale przyspieszenia to mało. No dobra, to Tomori wchodzisz. Pavard. Kto to jest Upamecano? Pavard, zejdziesz. Dziękujemy. Tomori, wchodzisz. Już ze stylem gry go raczej będziemy polować. Nie wiem, ile tam to... Panie Tomori, panie Tomori. Uuu. Ale to nie do mnie tak. Kurwa, drogi. No dobra, ale damy więcej. Cieniem będzie nam potrzebny. No dobra, mamy z cieniem. <clears throat> Jest git. Takie piękne wzmocnienie. Może tu jeszcze Godfrey. Przyjacielu. Czy też cień? No dobra, no co, na kogo my to będziemy szczędzić? Cień. Uff, defensywa tu się zbroi strasznie. To mi się podoba, widzisz. Dobra. Teraz tak. Mamy wypożyczeń. Dajemy te wypożyczenia. Dobra, no tyle wypożyczonych wystarczy. Okocza na razie zostawimy. Zaczynajmy. Jest fokus w tapetce. O, nie macie, kurwa. Nie jesteście aż tak dobrzy, żeby to rozpierdolić. Nie ma szans. Niszczymy ich.
O, zobaczmy, zobaczmy. Ech, nadgarstki trzeba rozgrzać. O, palce, bo coś sztywne mam. Chłodno jest przez tą bluzę też. Mi obecnie chłodno. O, Courtois, pożyczony. No dobra, skład jest skromny dosyć. No ale wiemy, co to znaczy. To znaczy bardzo złe informacje dla nas. Okej. Alan! Tak jest, Alan z lewej. Ale zaczęliśmy torpedowo. I Alanik tutaj naprawdę się zwinnie zabrał. To mi się podobać. Masz. Odegraj. Teraz ty. Teraz ty. Alan 2-0, dziękuję. Bardzo ładny starcik. Czyżby? Nie, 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 nie wyjdzie. Cyców United. Okej. Szanuję, przyjacielu. No ale tu nie ma przyjaciół, niestety, nie ma przyjaciół. Alanik na razie cię karci, co jest zaskoczeniem, bo Alan takich rzeczy nie lubi, nie preferuje. Riders nawet odebrał piłkę. Oj, ale nie tak do Basi. Okej. Thuram. Thuram! 3-0! Ujujuj, Thuram! Ej, ten Courtois chyba na wypożyczeniu coś tu się nie sprawdza do końca. Nie, <laughs> to już bywa przesada. Diani, no! Ajajaj, dobra, dobra, ale to ogólnie czemu się tak wygnała? Przecież to była bramka, nie? Ale jak widać, nie może być kolorowo do samego końca. Oj nie, Godfrey. Dobrze, Howard, brawo. No tu jest obawa, że jedno po prostu potknięcie się. No właśnie, to są rzuty rożne. Nie idzie tego, bramkarzem wyjdziesz i tak. Właśnie mówię o tym, nie? Bramka jedna i może to odwrócić wszystko. No niestety szybko straciliśmy ją. A, i się zaczyna. A, cudownie. Fajnie było prowadzić chwilę. Szczeli? Drugą? Zaczyna się. No i rzut rożny. Kolejny. Trzeba bramkarzem wychodzić. Riders. Alan z hat-trickiem, ale Riders tu powinien się przepchnąć. Znowu został wyjaśniony przez defensora przeciwnika, no jak laleczka jakaś voodoo. Ale voodoo są torturowane, on mnie torturuje znowu. A no to czyli dobrze to się składa, bo to jest mój zawodnik, czyli no, wszystko się zgadza. Dziękuję bardzo. Panie Riders. Camavinga, Jani.
Alanik! Ale tu Alanik przeciwnika karci. Czwarta bramka. No to jest jak. No i w następnym spotkaniu niestety można zakładać, że raczej nic tu dobrego nie spożytkuje. Ale Diani? No niestety. Ale może Thuram? Power shot. Brawo. A może power shot? Basia! A no nie, ten Courtois to naprawdę nie jest w formie, bo takie piłeczki to Courtois to z zasięgiem w mordzie sobie łapie, nie? Jak w tym galaktyczny futbol, jak ten bramkarz ten na A, ten co spał zawsze na bramce, on sobie tak łapał. Takie no wyjebane, ale był wyjątkowy. To no tu powinien zdecydowanie też się lepiej zachować Thibaut Courtois. No, druga połowa jeszcze jest, wszystko może się odwrócić. A to nagle by musiało naprawdę coś niesamowitego się wydarzyć, żeby aż tak ten mecz uciekł. Trener nic z tym nie zrobił. To jest dla mnie bardzo ubolewa nad tym, przepraszam bardzo za słownictwo. Czyżby koniec? No i tak, powiem, długo zawodnik liczył, że przeciwnik, że tu może jeszcze coś się wydarzyć. Raczej ja sądziłem od 4-1, że tu już nic się nie wydarzy. Bo tak jak ta bramka z rożnego, to jeszcze mogła wlać nadzieję i tu mogło się wydarzyć wszystko, bo to już nieraz takie mecze miały miejsce. No ale gdzieś ta chwila tego rozkojarzenia zawodników minęła i się udało gdzieś tam jeszcze strzelić kilka bramek i oddalić tą niepewność. Otwierajmy, nie ma za czym czekać. To jest ta chwila. Któż to? Pani. No to nie jest Tomori, chyba. Pepe. France. Okej, Diani, powiedz Diani. Powiedz Diani. A to nie. Nie powie Diani. No to 8-5, no spoko. No mecz o wszystko, no co tu, za czym będziemy czekać? Tego się nie odwleczę. Ostatni przeciwnik bardzo fajne. Znaczy, że udało się zwyciężyć bez nerwów. Zapewne teraz tak już nie będzie. A więc wóz albo przewóz. Gramy o wszystko. Uczestnictwo z luzem psychicznym w lidze weekendowej albo porażka, walka o dotarcie do kolejnych eliminacji, czyli zwiększona ilość meczy, zwiększona no, złość, nawałnica po prostu złych zdarzeń, która może być. No mam nadzieję, że to będzie to drugie. To pierwsze. <laughs> O Jezus, kurde. Ja już podświadomie sam chcę sobie krzywdę zrobić chyba. Bardzo źle. Ten już kręci się jak gówno w przeręblu. Mi się nie podoba. A, no i defensywni już są gdzie są, no na wczasach. No i nie, no tracę gola.
Aha, no tak. Dobra. Przecież to jest debil. To jest debil jakiś. Na bogato zaczynamy naprawdę pojedynek gigantów. No i tak. Camavinga już śpi. Nie, no co jest, kurwa mać! Co jest z tą grą? No teraz nagle już piłki nie możesz podać. Dobra. Nie straciliśmy gola, to jest cud. I dobra Nie, ja nie wiem, o co chodzi. To nie było w ogóle tu, to podania już mnie szkalują. Masakra. Bardzo już zły mecz. Po prostu o, te odbiory. No i gościu tu sobie wbiega i gol. No to jest żart, no. Jak nie idzie, to nie idzie i nie może iść. To nie, ja nie wiem, co tu jest w ogóle grane. No to on to wykorzystuje doskrzętnie. Boże, co on nie strzela? A to jest raczej... No, to podanie. To już napawa optymizmem na resztę. Aha. Aha. Was chyba Bóg opuścił, nie? Jaki faul! Nie, jak tu to idzie po prostu nie tu. Ja nie mogę jeszcze... Co? Ja pierdolę. Bramkę wpadł i nie mogę nim wybiec, ty. To niesamowitego. A no tak. Tim Howard, brawo. A, ja nie mogę się obrócić z piłką. Riders. Thuram schodzisz. Aha. No to fajnie. A. Zajebiście. Jeszcze wracę do niego. Ja pierdolę, nie. Ja nie wiem, gdzie ja mam team. Gdzie oni, kurwa, wszyscy są w ogóle? Boże. Człowieku, no... Nie. To było na drugą stronę. Boże święty. No. Czyli wszystko jasne. Thuram! Ty debilu jebany. Nie wierzę w ciebie, nie? Alan! No dobra, śmieciu, kurwa, następny. Diani już ucieka. No, bo żebym nie miał jeszcze do kogo podać, bo przecież... Diani! <laughs> Fajne, fajne, fajna dobitka. Fajna. W ogóle powietrze chyba bardziej cię zainteresowało niż... A no tak. O Boże. Naprawdę fajnie to wygląda u przeciwników. Cudownie.
Serio? Sosa. Ale no czemu tu... Jak to tak można? No kurwa, ktoś... Ja tu nie mam w ogóle kim gra. To jest nieprawdopodobne. Gdzie są moi zawodnicy? A gdzie... Son, kurwa! Kto to jest? Nie, no co, serio? Okej. Ja pierdolę, nie, no to jest jakiś Zobacz, odbiór za każdym razem, odbiór. O! Czy jak jego chodzą, ja pierdolę, to jest jakiś naprawdę baja. I to przyjęcie, to jest Griezmann. I to było podanie, jak ona jeszcze nie była na spalonym. No i po wszystkim. Ja pierdolę. Ja nienawidzę takich meczy, bo... Kurwa... Przeciwnika to tak chodzi wszystko. Ci zawodnicy są pomocnicy, są bronią razem z obroną, a u mnie pomoc jest kurwa na przerwie non stop i to nawet od połowy przebiegnie, nie? Jak mecz się zaczyna, jest początek meczu, ja steruję jednym środkowym pomocnikiem, dwóch środkowych do przodu. I chuj. I gościu mnie przechodzi przykładowo tym, co steruje, sama obrona zostaje i idzie już 3 na 4, czy bo dwóch jeszcze se spierdala. To by było na tyle. Dziękuję bardzo za towarzystwo. Patologia się rozrasta, pięknie ewoluuje. Naprawdę fajnie to wygląda. Dla przeciwników zdecydowanie, bo niekoniecznie dla mnie, ale trudno. Takie jest życie. Debili nie brakuje na świecie. Tak właśnie jest z moim zespołem. Dziękuję bardzo za towarzystwo. Zapraszam oczywiście do kolejnych zmagań, na kolejne zmagania. Dzisiaj będzie streaming, będziemy walczyć tam o coś więcej. No, o kolejne eliminacje, tak. I znowu się nie dostaniemy, to wtedy wyjebie konsolę przez okno. <laughs> Żartuję oczywiście. Dziękuję jeszcze raz. Zapraszam do oglądania. Pozdrawiam, życzę lepszych emocji przy tej grze, pozytywnych. To zdecydowanie, żeby ta gra sprawiała przyjemność, o to w tym wszystkim chodzi. Ja bym tylko chciał mieć równe szanse co przeciwnicy, ale nie można tak srogo życzyć sobie, także oby wam chociaż się wiodło. Do zobaczenia do jutra. Czułko, hej!